Hej, witajcie z tej strony Gabor i Eybi, duet Gabor i Eybi, to jest <laughs> to jest pierwszy odcinek z serii, pierwszy, pierwszy odcinek z serii Sea of Thieves dwa, więc <laughs> to, to twórcy, czyli Microsoft, yy, czyli wydawcy, nie wiem, kto jest twórcą, Mine, Microsoft dali nam dostęp do otwartej bety.
<laughs> Minecraft. <laughs> No mamy kwadraty.
Do, właśnie, otwarta beta Sea of Thieves dwa, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba.
<laughs>
Ze mną jest A B z kanału A B.
Ej, w ogóle wiesz, jak... Wiesz... Dzień dobry, witam. Wiesz, że w ogóle klikniesz na statek, można, możesz go przesunąć?
No? <laughs> Czy da się jakieś śmiesznie ułożenie, jakąś literkę z tego dać? <laughs> Nie, chyba...
Czy da się obrócić?
Chyba R-ką albo coś? Nie, nie da się.
Wątpię, że B R-ką albo coś.
Dobra, no to jestem A B, jestem gotowy.
Ej, nie da się. Czekaj chwilę, bo sobie bym coś tutaj zrobił fajnego.
A B, co ty tam, co ty tam kminisz, wariacie?
Czekaj, czekaj.
Co ty tam kminisz?
Czekaj, czekaj. A nie, nie zrobię tego, dobra, nieważne.
A B, nie igraj z ogniem.
Dobra, gramy?
I am ready, czekam na przeciwnika, jest tak napisane.
Gramy? Dobra, no to ready.
Dobra.
Dobrze, no to czekaj. <laughs> O, tym razem ty widzisz, zaczynasz. <laughs> Jak, jak możecie zobaczyć u mnie, nie będę wam spoilerował, ale Gabor jest słaby.
Historia się powtarza. No nie!
<laughs>
A B, A B, miałeś mi dać fory!
Dobrze, przepraszam, już nie będę.
Aż mi kurde, muszę ściszyć aż trochę grę, bo jest za głośno.
Trochę nie potrafiam, żeby, <laughs> żeby Gabor myślał. O nie, jednak słaby.
Trochę nie potrafiam.
<laughs> Ja nie potrafię. Oj. <laughs> Dobrze.
Wal się.
Więc trochę nie potrafię.
No, czaty, no i powiedzcie mi, no to są cheaty, gdzie ty masz te statki?
<laughs> Nie mam. <laughs>
Musisz mieć. Bo będę szedł elkami.
Walę, walę z dział lądowych.
<laughs> Moździerzami nawala.
<laughs>
Będę elkami szedł.
No. O, dzień dobry.
Elo.
Tak, nie no, to tak przypadkowo ogólnie, nie chcę, nie chciałem.
No, to też.
Nie chciałem, Gabor.
Domyślam się. Już nie jesteśmy przyjaciółmi.
No. No przepraszam, no.
<laughs>
Już nie będę.
Już nie będziesz dobra.
<laughs> No, już nie będę. <laughs> Jak szybko, kurde, klikają.
<laughs> Dobrze.
Brawo. Udało ci się znaleźć trójkę. No ja, ja widzicie, no daję Gaborowi fory, no bo ogólnie Gabor widzicie, jak sobie radzi, no.
Dobra, co ci zostało? Zajebiście.
<laughs>
Szukam tej trójeczki, wiesz, Ejbie? O, właśnie.
Mhm.
A nie, to dwójka.
No.
Też może być.
<laughs> No, znalazłem z trójki dwójkę. No w ogóle wiecie, no. Ja tutaj daję Gaborowi fory.
Ta, fory, co ty...
Widzieliście, chłopak sobie nie radzi.
Chyba w domu twoim fory.
Chłopak sobie nie radzi. No ale widzę, już trzeba zacząć trochę trafiać, bo już trochę zaczął, potrafiał.
Kiedy wszystko jest przypadkiem. O, elo.
Za dużo potrafiał, jak widzicie, więc musimy tutaj się zacząć troszkę trafiać te jedynki powoli.
O, elo, co tam? Gdzie masz te dwójeczki, Ejbi, przyznaj się.
Trzeba potrafiać trochę tych statków, żeby sobie nie myślał, że ma przewagę. Dlatego poniszczymy sobie te stateczki.
No i tak będę myśleć.
Proszę, co my tu mamy, ejbi?
Jak, jak, jak widzicie, to kwestia przypadku. <laughs> Gabor po prostu jest słabym graczem.
<laughs>
No dużo mówić.
Słaby, ej, ale wygry... Nie, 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 nie wygrywam jeszcze.
O, <laughs> ewidentnie nie wygrywasz.
Wal się!
Tak więc no, jak widzicie, dysk, dysklasujemy Gabora. Yy, tutaj.
Dobra, jest tyle samo. Dobra, teraz tak. Pasuje mi, że tutaj to będzie.
<laughs> Dysklasa Gabora.
Taktyka rogów, no nie działa.
Oj, niestety.
Coś nie działa, ejbi?
No.
Hmm?
Nie, ogólnie dawałem ci fory, no przecież już mówiłem.
Mm.
To sam poprosiłeś o forę, a teraz się dziwisz, kurde.
No tak, tak, tak to sobie tłumacz. Zagraj jeszcze raz. <laughs>
No, czekać, czekam na przeciwnika. Bo jak już Gabor się poddał, jak widzicie.
Gabor wygrał jedną rundę, teraz szybko dojeżdża ejbiego na drugą.
<laughs> Trzeba, trzeba na niego czekać. Trzeba na niego czekać.
Proszę.
O, no jak widzicie, już trzeba zacząć powoli tutaj. No, czyli tutaj już deklasacja, mówisz?
To jest, na drugie imię masz deklasację.
Trzeba już... <laughs> Może i tak.
<laughs>
<laughs> Masz coś do tego? <laughs> Dobrze, więc trzeba zdeklasować Gaborka w tym momencie. Powoli tutaj sobie poklikamy, powolutku, w końcu coś wejdzie. Jak wiadomo, Gabor sobie nie radzi.
Ty chyba wejdziesz do listy przegranych w tym meczu.
<laughs> Przy takiej listy.
Zbiłem ci właśnie dwójkę, nie? Jakbyś nie zauważył.
Nie, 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 to jest... Wcale to nie jest prawda. <laughs> Jak widzicie, Gabor was okłamuje w tym momencie. Kiedy sobie nie radzi, to musi, musi trochę pokłamywać.
Coś mówiłeś?
Nie no, spokojnie. Się tam nie martw.
Coś mówiłeś, ejbi?
Nie martw się. Trochę nie trafiasz. A ja sobie trafię.
ejbi! Igra z ogniem. Kurwa mać, przepraszam. No spierdzielaj, typie!
<laughs> Dobra, jak widzicie już...
Wy, ale wy nawet nie wie, wy nawet nie wiecie, jak to jest stresujące ten Sea of Thieves.
<laughs> No to Sea of Thieves ogólnie już można dać jako grę Sea of Thieves w tym, jak się daje.
Na, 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 na Microsoft, na Steam Greenlight.
Dobra, jak widzicie, trafiliśmy sobie kolejną trójeczkę, więc już się tego pozbyliśmy.
Dobra, coś tam trójeczkę jakoś potrzeba. Tu nie, tu nie. Tu może być.
Dobra, spokojnie, nie mamy się o co martwić, zostały nam tylko dwie dwójeczki, cztery jedyneczki.
O wygrane się martw.
A wygrane, a jesteś wygrana. Ja sobie radzę dobrze.
No, ja jeszcze lepiej.
<laughs> No widzę. <laughs>
Same jedyneczki widzę ci ejbi zostały. No, dobra, jeszcze już jedno mniej.
Mm, no. Poklikasz, poklikasz, może trafisz.
No, coś tam powiem ci, że trafiam nawet.
No nawet, nawet coś tam może i trafiasz, ale ja też muszę trochę potrafiać. No.
Wal się!
<laughs> Też troszkę potrafiam, troszkę nie potrafiam. No i widzę, tam się bawisz dobrze, a ja sobie tutaj kliknę, a może tutaj sobie kliknę.
Ty też, ejbi, ty też.
Gdzie jeszcze możesz mieć dwójeczkę? Tutaj możesz mieć dwójeczkę, tutaj możesz mieć dwójeczkę.
A B, A B, A B, A B.
<laughs> Gabor, Gabor.
I gra z ogniem. Już ci o tym mówiłem.
Ja z niczym nie gram. Dobrze, zostały tylko dwie, dwie jedyneczki. Wyrównaliśmy sobie sprawę z Gaborem, więc tak to możemy sobie teraz poklikać.
No chyba jedna ci została, eybi, jak mi przykro, żadna ci nie została.
Oj.
Proszę, odku odkuwamy się przed A B, A B, A B, A B, A B-owskim. <laughs>
Ejbiowskim. <laughs> Dobra, jeszcze jedna?
Dobra, proszę bardzo. A no dobra, go. W sensie oczywiście, zróbmy te dziesięć minut na reklamy.
No. <laughs> A ile masz?
Yy, siedem.
A, no to spokojnie, to musimy trochę poprzedłużać.
Dobra. Dobra, widzicie, A B jest na tyle słabym graczem, że jest najmniej kompetentnym, jakiego znam. No, przez na przykład takie gry.
Mhm. No jak widzicie, sprawy się odwracają, no jak u mnie zobaczycie tutaj na...
Odwracają jak, jak yy, mnożenie jest odwrotne na przykład.
Jak Gabor. <laughs> jak, jak Gabor się odwraca, to też takie.
Nie, ja, ja się nie odwracam.
<laughs> Gabory się odwracają czasami.
Bitch. Bitch. Proszę.
Lasagna.
By <laughs> Właśnie, subscribe to PewDiePie i to Gabor channel.
<laughs>
I tu, tu A B channel też można.
Gabor. O, no, no też można, jak najbardziej. Jak najbardziej.
Plus jeden. Noż!
<laughs> Nasz!
Hans!
Nasz!
<laughs> Hans!
Nasz!
Hans, opanuj się. Ja mam fajną, ja mam fajną taktykę, A B, ci powiem.
To niedobrze, Gabor. Masz fajną taktykę, mówisz?
No.
A co fajnego w tej twojej taktyce?
Fajność.
<laughs> O, fajnie, to fajnie, że fajna ta taktyka. No nie, no za dużo zacząłeś trafiać, tak nie powinno być.
Daj mi A B sekundeczkę. Bo wiesz, ja zacząłem używać mózgu. Dobra, tu trójeczka.
<laughs> O kurde, ja, ja, ja nigdy czegoś takiego nie używałem, jak to robić.
<laughs> Pod którym przyciskiem?
O nie, internet umierać.
A B, halo, umiera ci internet.
No.
Halo, A B, umiera ci łącze.
Nie zauważyłem. Tak to...
A B! Jak wie... Twoja tura jest.
Halo.
A B! Halo!
No nie.
Halo, A B.
Halo.
Kliknij coś.
Nie mogę.
Halo. A B!
Gabor.
A B! A B!
Gabor.
Kliknij coś. Słyszę cię tam przerywająco strasznie, ale słyszę. Przeciwnik pisze. Słyszę. Kliknij coś.
Nie mogę kliknąć.
Możesz. No patrzcie.
O, teraz kliknąłem.
O! O, dobra, działa. <laughs>
To jest dobrze? Nie jest dobrze chyba jeszcze.
Nie, nie jest dobrze, ale coś tam klikasz. To...
To mi dalej reaguje.
<laughs>
Coś tam klikasz, raz kliknąłem i dalej nie działa.
Dobra, to, to się wytnie. Dawaj, Ejbiowski.
To jest internetem.
Tak się właśnie nagrywa z Eybim, z tym przegrywającym Eybim all the time po prostu. Przegrywający Eybi. Ej... Przegrywający Eybi jest bardzo popularnym Eybim.
<laughs>
O, żyj, normalnie cię słyszę.
Tak?
No, już jest dobrze, klikaj coś.
Nie, nie mogę.
Czemu nie możesz?
No nie mogę, no mam stronę zlagowaną po prostu, że na moim poprzednim kliku.
Kurczę, Eybi, ale już cię dobrze słyszę, to normalnie chyba ci internet działa.
No możliwe, no już piszę, że połączenie mam dobre. Ale problem jest taki, że nic nie mogę zrobić. O, działa!
Kurczaczki pieczone. O!
Halo. No.
O, teraz, je...
<laughs> Od razu wracam.
teraz ja ci nie mogę nic zrobić.
<laughs>
O, dobra! Jest, działa.
No bo, nie, no bo tak, bo ja bo zniszczyłem ci statek, <laughs> to wszystko przez to.
Działa, działa już. Dobrze! Ta, bo statki trzeba niszczyć. Twoja kolej, Eybi.
No dobra, ty, ty już wygrałeś, no.
Czemu wygrałem?
No bo już wszystkie, wszystkie możliwe na dwójki znalazłeś.
No, no, zas...
No chyba, że teraz... No nie.
To jest tak, no cóż, papa Eybi.
<laughs> No niestety, no jak widzicie, Gabor używa sztuczki niszczenia internetu znajomym, żeby wygrać.
Tak, ale proponuję, żebyś Eybi mógł się odegrać.
<laughs>
Może tryb klasyczny spróbujemy, co?
No dobrze, niech będzie.
Dobra. To ja sobie jeszcze jakoś polosuję śmiesznie.
Działa dobre.
Bardzo śmiesznie. Dobra, zagraj.
Dobra. Tak wiem.
Dobra, to są piątki tu są nawet.
No. Piątka, czwórka, dwie trójki i dwójka. O, dzień dobry.
No, to fajne.
Znaczy piątkę ci właśnie do... do...
Wal się.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Żeby nie było, ty nie wygrywasz jak ten, jak to wygrasz. Oj, oj, oj.
No wiem, wiem. Jak to nie? Przepraszam bardzo.
No, w sensie wygrywasz tylko tą rundę, a cały odcinek wygrał Gabors.
Mhm. No nie wiem, nie wiem. No bo to się jeszcze okaże. <laughs>
Daj mi tą piątkę, Kaj, ty ją masz.
Nie mam.
Gdzieś w centrum musi być.
Nie.
Ejbi!
Czwóreczka już złapana, zostały trójeczki.
Ejbi!
Tutaj trójeczki nie ma.
Dobra, to jest trójka albo dwójka.
O.
Co? A, dobra.
Dobra, druga trójeczka złapana. <laughs> Dwójkę złapał. Dobra, tutaj trójeczki nie ma. Tutaj też nie ma.
No, czy to jest dwójka?
Tutaj też.
Nie, dwójki nie masz. Ojej, oj, co my tu mamy?
A co my tu mamy? Dostała ci trójkę, no kurde, jak nie złapię tej trójki do końca meczu, to będzie przykre.
Będzie.
Będzie jak najbardziej. Gdzie my masz te trójki?
Niemożliwe to jest, zostało ci...
Trójka.
I...
Gdzie ty możesz mieć trójkę?
Dwa miejsca ci zostały.
Tu nie możesz.
Dwa miejsca ci zostały na trójkę. No to jedno miejsce ci zostało na trójkę. Naprawdę?
Dobra, czyli albo ty wygrywasz, albo ja.
Tak.
Czyli to muszę obmyśleć bardzo. Dobra. Myślę, że taktyka rogów. Nie, wal się jednak nie.
<laughs>
Trójka, no. Dupa.
Dobra, nie, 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 jest jeszcze opcja, że nie wiadomo, czy ty masz w rogu, czy...
Ta, jest jeszcze opcja. No myślisz taktyka rogów?
Dobra, no i to jest ostatnie, ostatnie.
Taktyka rogów, czy nie taktyka rogów?
No właśnie, tak się zastanawiam.
No spróbuj, eybi, spróbuj taktykę rogów.
No nie!
<laughs> Dobra, I've got you.
Aj, dałeś się oszukać, kurde, ale spokojnie, masz jeszcze dużo, możesz nie trafić.
Trzy. Koniec.
O, i chabo.
Taktyka rogów jednak.
<laughs> Taktyka rogów.
W ogóle <laughs> twój boisko.
A czy u mnie nie był, u mnie nie był na rogu.
Gdzie tego miałeś?
Znaczy, trafiłeś obok, znaczy masz teraz podświetlone.
Nie, właśnie nie mam.
Masz takie na niebiesko podświetlone lekko.
Nie no, nie mam nic. Powiedz mi, które pole, J ile, czy coś ile?
E, G pięć sześć siedem.
Tutaj, kurde, no właśnie, dobra. Mam, mam nadzieję, że odcinek Sea of Thieves dwa wam się spodobał. Zapraszam na kanał Eybiego do <laughs> jego odcinka, który był wczoraj o piętnastej. Również do łapkowania, komentowania, subskrybowania, klikania dzwoneczek, udostępniania, wbicia na grupkę na Facebooku, serwer Discord, Maybiarza, Eybiego i Gaboratorium oraz na Instagrama.
<laughs>
Hej, hej, mów z wami Gabor i Eybi. Cześć.
Tak, byłem i ja też.